Wstał nowy dzień. Na razie panuje spokój. Murdoch odsypia stresującą noc. Jego rodzina je śniadanie. Nagle siostry zaczynają dawać sobie znaki. Pora na kolejną próbę. Tym razem to młody samiec z rodziny próbuje przejąć władzę. Samice się wycofują. Sloane pilnie go obserwuje. Samcowi nie wolno pokrywać partnerek z tej rodziny. Ale uległa samica się zgadza. Para jest wstrząśnięta. Murdoch budzi się wściekły. Nie ma nic gorszego niż zdrada w obrębie własnej rodziny. Stado szykuje się do walki. Murdoch utrzymuje pozycję. Było jednak blisko.
Aby potwierdzić swą dominację, pokrywa tę samą samicę. Jeśli zajdzie w ciążę, młode muszą być jego. To jednak także gafa. Zagroził pozycji Sloane, a ona na to nie pozwoli. Samice dżelad bywają brutalne. Sloane zapracowała na swoją pozycję i nie zamierza jej oddać. Potrafi postawić do pionu nie tylko Murdoka. Murdoch ma dodatkowe zmartwienie. Pojawiają się nabrzmiałe naszyjniki. Dwie samice weszły w okres rui. Nam mogą się nie podobać, ale samce nie mogą się im oprzeć. Intruzi nad sobą nie panują. Ruszają w stronę sióstr. Atrakcyjne samice mogą doprowadzić do przejęcia władzy. Samce pojawiają się ze wszystkich stron. Sloane pilnie się przygląda. Obserwuje każdy ruch Murdoka. Intruz nie ustępuje. Tym razem jest bezczelny. Wykorzystuje chaos na swoją korzyść.
Jest gotów przejąć stado. W zamieszaniu ponownie pokrywa jedną z samic. Czy Murdoch na to pozwoli? Sloane czeka. Ale on wszystko widzi. Kiedy zaczyna działać, samice go wspierają. Na czele staje Sloane. Jeśli jej rycerz nie odpuści, ona pozostanie lojalna. To nie jest walka na niby. Wycofanie się oznacza podległość. Niezłomność to zwycięstwo. Sloane wszystko widziała. Murdoch zranił zdrajcę. Zepchnął intruzów w dół drabiny społecznej. Sloane i jej siostry są zadowolone.
Wszyscy wiedzą jednak, że ich aprobata jest niestała. Życie dżelad to niekończąca się seria prób.